No to dzień dobry w kolejny piękny dzień w Australii. Kochani, dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Dzisiaj gdzie jedziemy? Jedziemy na wodospad podobno.
Nie powiem gdzie, bo to niespodzianka.
Proszę powiedzieć.
Nie powiem, to powiesz później.
No dobra, no to dopowiem. A chciałem dzisiaj powiedzieć wam, co będziemy robić. Wyszło jak zawsze.
Będziemy obserwować naturę.
Naturę?
Dzisiaj obserwujemy naturę, odpoczynek i chill out.
O, chillóweczka po ciężkim tygodniu ciężkiej pracy.
Pamiętam. Chłopacy do wzięcia, taki chłopiec prowadzi kanał na YouTubie. I zawsze mówi elegancko, patrzcie, jakie to tutaj wszystko eleganckie.
No.
I teraz elegancko sobie jedziemy. I patrzcie, jakie eleganckie drzewa i to wszystko takie eleganckie tutaj jest.
No jest.
I to chciałem wam pokazać, moi drodzy widzowie, kochani widzowie, że tak wszystko elegancko w Australii jest.
Dokładnie tak jest. Zobaczcie, o, jak elegancko. Górki przed nami, takie małe. Małe górki. Duże drzewa. Jacyś ludzie na przystanku. No i wjeżdżamy pod górę. Bo miały być góry, będzie góra. Bo góra nie taka, co by nie była.
Patrzaj tam na niego, nie, orzeł, naprawdę.
Naprawdę nie kłamiesz, orzeł.
Ale nam się trafiło, kurczę.
Ale orzeł. Kawał orła gdzieś tam był. To jak to jest z tymi kangurami w Australii?
No zaraz tutaj patrz na drogę i zaraz coś tam wyskoczy, przecież były znak. Uważaj na kangura, nie?
Uwaga na kangura, to one tak dziko se skaczą, pomykają jak takie koty albo inne szczury.
No tak. No pomykają, no co pomykają. Widziałeś przy drodze, Kuba już widział jednego przy drodze zdechłego.
<laughs> Przejechanego na autostradzie.
Najgorzej jest o zmroku i o zmierzchu podróżować, bo wtedy one wychodzą na ulicę i chcą jedzenie od kierowców i wtedy zostają potrącone.
To są przyjazne, czy raczej takie przyjacielskie kangury?
Przyjacielskie, kurde, no co. Przecież w Australii wszystko przyjacielskie jest.
<laughs> Niewątpliwie.
No tak, no co, no spójrz na mnie, jak ja jestem przyjacielski.
Tak ostatnio było pytanie w komentarzu, czy grałeś w jakimś filmie.
Grałem w filmie, w różnych filmach. Jak sobie na YouTubie poszukacie, to mnie znajdziecie.
Grałeś w filmach. To na golfa mnie zabierasz.
Jakiego golfa? Przecież ty nie umiesz grać w golfa. Patrz, kangur.
O, jest kangur.
Jest. No to już mamy odhaczone.
<laughs> Odhaczone, ale jedziemy dalej. Cały czas pięknie i cudownie. Pogoda dopisuje. Piękna natura również dopisuje.
Zwierzęta dookoła.
Same zwierzęta, owce, konie,
Krowa.
krowa, krowy nie było.
Droga na Ostrołękę. A wiecie, że Kuba nie oglądał rejsu? Ja mu tutaj opowiadam o jakichś gigach z rejsu, a on nie wie, co to jest.
No nie oglądałem chyba. Znaczy wiem, że jest chyba taki film, coś mi tam mówi, ale...
Masakra. CK Dezerterzy nie oglądał, rejsu nie oglądał. Przypuszczam, że Sex Misji też nie oglądał.
Nie no, Sex Misję oglądałem akurat. Sex Misję oglądałem.
Także wy tu uważajcie, kogo wy na tym kanale oglądacie, bo on za dużo o życiu to nie wie.
Kręć, kręć, Kuba, 10 minut musisz mieć.
No musi być, musi być, żeby reklamy były. Muszą być reklamy, jak będą reklamy, to YouTube będzie pozycjonował lepiej film. Bo im więcej ja zarobię, tym więcej zarobi YouTube, tym lepiej będzie mnie promował.
I Kuba zarobi kupę kasiury. Tym więcej wy będziecie mogli zobaczyć, bo będzie miał pieniądze, żeby pojechać na Tasmanię, bo się na Tasmanię wybiera, nie chcę wam się przyznać.
Zbieram się?
Nie wiem, no może się, jak teraz, jak już powiedziałem, to może się wybierzesz.
Na stopa, na stopa, zobaczymy, czy autostop działa w Australii.
Na Tasmanię.
Na pewno działa.
Na stopa, na prom na stopa.
Tasmania.
I pokazuje piękno natury.
No
Zobaczymy, co zobaczymy dzisiaj.
jest coś pięknego, widzę tutaj z góry już widać, że tam kawał
Nie no ładnie, no pole golfowe, ale pole golfowe na górkach. Trochę wody. Rozegramy partyjkę z Kubańczykiem. A zagramy sobie w golfiaka.
Będziemy grać. Nigdy w golfa nie grałem. To chyba nie jest tani biznes.
Nie, nie, chyba bez przesady. Przychodzisz, są miejsca, gdzie za darmo możesz sobie pograć.
Będzie wodospad?
No a co myślałeś? Jeżeli tutaj jest wyżej, a tam jest niżej, to jakiś wodospad musi być, nie?
No tak, jeżeli tu jest wyżej, a tam jest niżej, no to zdecydowanie będzie wodospad. No ładnie, ładnie to wygląda. Trochę wody, trochę pola golfowego. Śmieszne kaczki. Cześć, kaczko. Ale muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę zimno. Znaczy jest rzeźko. Jest słonecznie, ale jest masakraci trochę. Tak, to jest ta słynna australijska natura. Słynny australijski wodospad. <laughs> To węża szukałeś?
Jakiegoś tam jaszczura taką dużą widziałem.
Okej. To jak to jest z tymi wężami i pająkami w Australii?
I piłki. Nie ma węży ani pająków.
Nie ma.
Tak samo jak w Polsce macie pająki i węża macie. Żmije widziałem kiedyś w Polsce. A tutaj widziałem węża jeden raz w życiu. Na wyspie do tego.
<laughs> A ile lat tu mieszkasz?
10 lat tu mieszkam i węża nie widziałem. Może widziałem raz albo dwa razy. No.
A pająki?
Pająki i mrówki.
Pająki i mrówki. <laughs>
Latem mrówki ci do domu wchodzą, jak jest sezon, chyba tak na wiosnę chyba zaczynają wchodzić i potem na jesień znowu przychodzą i zjadają ci jedzenie twoje. A pająki no są, no nie ma u nas żadnych niebezpiecznych. Jest redback taki jeden pajączek, który ci może zrobić przykrość, no ale cię nie zabije, nie?
Redback.
Więc najgorsze są rekiny, no. Rekiny i krokodyle.
<laughs> No to już brzmi poważnie.
Krokodyli u nas nie ma, a rekiny no są. No. Raz do roku kogoś zjedzą.
Ale tutaj ładnie i przyjemnie. A my wypatrujemy kangurów.
Gdzieś tu powinny być kangury. Gdzieś tu w tych chaszczach. Ale na razie pusto. Nimo. Nie ma kangura. Dobra, chciałem kangura. No to mam kangura. Jakby ktoś pytał, tutaj se leży. Biedaczysko. No obiecałeś mi kangura, no to jest kangur, no co no.
No to masz kangura. Dobra, nie obiecywałem, nie mówiłem, że zobaczymy.
<laughs>
Powiedziałem, że niespodzianka. Może jeszcze zobaczymy.
No znowu widzę drugiego kangura w swoim życiu. <laughs> Kolejny jest taki, a nie inny.
Zdechłego.
Czyli to jest to, co Australijczycy robią na emeryturze? Grają w golfa?
Tak, emeryturka, grają sobie w golfa i potem na drinka.
No.
I dzień jak co dzień.
To jak jeszcze Australijczycy spędzają czas wolny albo czas emerytalny?
Aktywnie, barbecue codziennie, na plażę, no tak jak my, nie?
No tak, na jakiś trening, trekking.
Barbecue na plażę i dużo, dużo się ruszają. Trening, trening o piątej, potem tak jak Kuba nie lubi. O piątej wstają, idą na siłownię.
Nie, to nie moja godzina.
Idą na siłownię i potem w kółko to samo, nie? Na siłownię, do roboty, potem barbecue, a potem drinki wieczorem.
Plaża, plaża, barbecue. <laughs> Czyli Australijczycy są alkoholikami?
Nie, ale lubią drinki, lubią swoje piwko. Piwo i wino piją, no. Spirytów to rzadko, to małolaci piją jakieś spiryty.
<laughs> A mamy pierwsze dwa. Widzicie? Jest wariacina. Jeden, drugi tam skoczył. Są kangury.
Uważaj na węże.
Węże? A od razu węże jest. Widzę trzy kangury. Siema mordeczki. O.
Cztery, już czwartego widzę. Cztery czy piąty.
Halo, halo. Taś, taś. Zobaczymy, czy da się podejść do kangurów. Ale chyba nie chcą się zaprzyjaźnić. O, widzę tam kolejnego. Strasznie dużo, no. Całe stada. I tam kolejny. Wow.
Kolonii, moi drodzy.
Jest.
Kangur jeden, kangur drugi, także Kubańczyk jest zadowolony. Ja jeszcze wam nie mówiłem, że musieliśmy tu wejść pod górę, że się tak zmęczyłem, że ja pierdziłem, ale jest zwycięstwo.
<laughs> Tak się zmachaliśmy. Jest zwycięstwo.
Kubańczyk zadowolony, możemy jechać do domu.
Tak, można wracać do Polski. Kangur.
A jeszcze wam nie mówiłem, że ja na Kubę mówię Kubańczyk, bo mam innego kolegę, który jest Kuba i też jest Kubańczykiem, więc Kuba został ochrzczony Kubańczykiem.
Oj, patrzcie.
Dobra, nagrywaj, teraz będzie. Albo nas zaatakuje, albo ucieknie.
Oby nie atakował.
Nie, raczej nie.
Samiec alfa, zobacz jakie ma jajka.
No. Wielki, wielki.
Tam biegają też. Tutaj tego masz, nie?
Wszędzie są, no.
A, to jest jego żona, patrz.
Myślisz, że to żona? Z jajkami?
Nie, ale mają takie to nie są jajka.
<laughs> Kangurze, kangurze, nie uciekaj przede mną. Kangurze. I fajne to jest, że to jest po prostu kawał lasu i one sobie tu mieszkają. Cześć, kangurku. Nie, a nie w jakimś takim parku, gdzie można za hajs sobie je dokarmić. To dziękuję, panie Adamie, że pan Adam kazał tak pod górę iść.
No dobra. Nie ma problemu, ja wiem, ja znam się na zwierzętach, jestem dobrym tropicielem. Kupy widzieliśmy, wiedziałem, w którym kierunku trzeba iść. Zwracasz uwagi pewnie.
Co to jest?
To się grass tree nazywa, czyli drzewo trawa.
Trawo, drzewo. Patrzcie, drzewo, trawo, trawo, drzewo. Siu. Wygląda jak przerośnięty szczypiorek.
A zauważyłeś drzewa bez skóry? Bez kory? Nie zwracasz w ogóle uwagi na rośliny, tylko szukasz jakichś zwierząt.
No widzę właśnie. No właśnie się dowiedziałem, że jak widzicie w Australii takiego liścia na samochodzie, to <laughs> to znaczy, że kto tu jedzie?
To nie znaczy, że ktoś umarł.
Mauri.
Prawdopodobnie Maui albo Nowozelandczycy, ale zazwyczaj Maorysi się naklejają
Mauryci, Mauryci, czyli kiwi.
z tyłu. To znaczy All Blacks, że wszyscy są równi. All Blacks, no teraz tak jak w Stanach było tam, że kogoś tam zabili.
All Blacks.
Biali stają za czarnymi, żeby też wszyscy byli równi, żeby czarnych tak do puszki nie wsadzać częściej niż białych.
<laughs>
Chociaż oni też mają swoje za uszami.
No i jeszcze postój na kawusie. Tylko że się maszyna zdupcyła. To ja sobie zrobiłem, no niestety Adaś musi czekać, jak zawsze. Po mnie wszystko popsute. <laughs> No co zrobicie? Ale za małą kawę zapłacicie dolara, za średnią 2 dolary, a za dużą 3 dolary. Także ja wziąłem dużą, duże cappuccino.
Mleko chyba to.
No i jesteśmy w kolejnym pięknym miejscu. Ruszamy na wodospad. Będzie kawałek znowu spacerku. Jak widać, jest sobota. Ludzie sobie spędzają piękny czas rodzinnie. Taka piękna Australia. Piękna zimowa pogoda. A my ruszamy.
A nie, my na górę nie wchodzimy, wchodzimy na dół.
Idziemy, idziemy, my idziemy na dół wodospadu. Mamy 500 metrów. <laughs> 500 metrów marszu, ale to będzie...
No ale four wheel drive'em przyjechaliśmy jaki kawał, nie nagrałem.
No i to ogromny kawał drogi. No jeszcze wypadek samochodowy był po drodze. <laughs> Ciekawe rzeczy. No ale patrzcie na tą piękną roślinność. Tu jak Adaś wcześniej wspomniał.
Góry nie ma.
Tak, że są <laughs> drzewa bez skóry. Biedne drzewa. I tak się właśnie idzie. A, jest rzeczka. Są ludzie. O.
Dobra, nagrywaj Polskę.
Czekaj, bo tu papuga jest. Słyszycie ją? Wariacinę? Gdzie jesteś, papugo? Szukam ją. O, tu jest. Tu jest papuga. Papug.
Teraz się zesra na nas, zobacz.
<laughs> No widzę, widzę. No dobra, uciekamy. Jeszcze idzie się. Bo człowiek nie taki, co by nie szedł. Wzdłuż strumyczka. Po takich, o, kamcurach. No nie jest łatwo, kochani, nie jest łatwo, ta Australia to jednak jest kawał porządnego kontynentu. O, tam jakaś randka.
Patrz, za tyłek ją trzyma.
<laughs> A my idziemy dalej. I się idzie, i się idzie. Jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej, widać, słychać. No popatrzcie, co tam się dzieje. Także, żeby nie było, że mnie tu nie było, z pozycji selfie robimy sobie... A czekajcie, bo tutaj to nie takie rzeczy, to trzeba zrobić przesłonę tu, żeby o, wyraźnie było. O, F16. No i jestem. <laughs>
No i Kubańczyk tu idzie, widzicie? Idzie, idzie. Nie wiem, czy on tak woli robić filmy, czy inaczej, a idzie Kubańczyk. I patrz, tam był. Widziałeś? Haha. I teraz mi powiedzcie, kto lepsze filmy nagrywa.
No kto, dawajcie znaka w komentarzu.
<laughs> Widziałeś? Patrz Kubańczyka.
No i patrzcie, jak przepięknie, o. Ja mówię przepięknie, a tu się pojawiają nagle dziewczyny. Kurczę, jak dżin z butelki. Czy z innego. Wow. Aż się potknąłem normalnie, takie dziewczyny przeszły koło mnie. Ale jest przepięknie.
Głodnemu chleb na myśli, pieruna.
Mówisz?
A co? Przecież sam mówiłeś, że już nie możesz wytrzymać.
A mnie, aż mnie swędzą plecy.
Ja aż się boję o swoje, kurczę. Rzeczy muszę się zamykać na noc, żeby mi nie wparował tutaj znowu.
Zamykaj się, zamykaj, no bo to nigdy nie wiadomo. Nie, no przepięknie, patrzcie w ogóle na te drzewa, jak w ogóle inaczej tutaj jest niż gdziekolwiek indziej.
Pokaż czerwoną ziemię, ta jeszcze nie jest taka czerwona. Jak pojedzie się bardziej na północ, to jest czerwona.
Ta jest taka brudna czerwona ziemia.
Tam jest normalnie czerwona, tutaj jest czerwona pomarańczowa.
Jeszcze się pojedzie. Człowiek nie taki, co by nie pojechał.
Pięknie. Słońce świeci. Kubańczyk też, byliśmy na zakupach. Chciał, żebym do marketu go zabrał, nie? A wiecie, jak ja w weekend lubię w markecie siedzieć. Ludzi tyle, ale nie, Kubańczyk sobie musi kupić nowe buty. Ja mówię, po co ci nowe buty? Przecież masz dobre buty. Półtorej godziny w markecie siedzieliśmy. Więcej z nim na zakupy nie jadę.
To trwało 10 minut, a potrzebowałem butów, bo moje już prześmierdły kompletnie, także no niestety. Ale wjeżdżamy do miasta, wjeżdżamy do miasta. I jedziemy na tą słynną.
Co, patrz teraz, nagrywaj.
O panie, jak to zrobił?
Widziałeś?
Poszedł tym Mitsubishi.
I tak się, dobra, bo mnie zaraz tutaj policja zatrzyma. Moi kochani, <laughs> przepiękne miasto. Misiacki kochane.
Przepięknie. Jak to w ogóle jest z jazdą w Australii?
Easy peasy, bez trzymania sobie jedziesz. No.
Bez kierunkowskazów. Nie no, czy Australijczycy jeżdżą
Nie ma to tamto.
Use the second lane to take State Route 5,
szybko, dynamicznie, niebezpiecznie?
A Australijczycy wszyscy jeżdżą tak samo i nie przekraczają prędkości, tak jak Kuba mi wsiądzie do samochodu i ciągle 150.
Riverside Drive exit.
Mówię mu, że to będzie go drogo kosztowało, nie? On musi nacisnąć, on musi...
Bo tak, o, tak po polsku, po polsku.
O, i to musi, nie? On musi.
Use the second from the left lane to
Ja tego nie rozumiem.
No dynamicznie, dynamicznie.
take the State Route 5 exit, then keep right.
A tu wszyscy faktycznie tak lewym, prawym, prawym, lewym i tak kurczę, tak wszyscy jadą tą samą prędkością. To jest w ogóle niesamowite.
Dobra, gdzie jedziemy,
Keep right.
A my jedziemy w lewo, a później jeszcze w prawo.
pieruna? No dobra, tutaj jedziemy. Jest. I patrzcie teraz na to miasto.
O, a tu pamiętam.
Przecież to jest najpiękniejsze miasto na zachodnim wybrzeżu.
Pamiętam, byliśmy tutaj, tylko że była trochę gorsza pogoda.
300 meters, turn right onto Verdea Drive, State Route 5.
Ale jest przepięknie.
I teraz obserwuj te łodzie.
Pięknie, wręcz cudownie. Podoba mi się ten głaz, to naprawdę ładny głaz.
Turn right onto Verdea Drive, State Route 5.
Ilość łodzi? Co drugi Australijczyk ma swoją łódź, nie wiem czy wiecie. Tak to wszystko działa.
Mają łódź?
Patrzcie, jakie ładne łódki.
Kawał pięknych łodzi.
No nie widziałeś mojej sąsiadki, jaką piękną łódź trzyma na tym, na front yardzie? Za 3 koła kupiła.
3000 dolarów.
No. Ale nigdy nie użyła, już tam stoi półtora roku. Ja ją miałem kupić, ale ona kupiła. I nie używa. No ale to co zrobisz? Nic nie zrobisz. No.
No nic nie zrobisz.
Witajcie.
No i witajcie nad pięknym oceanem.
Turn right onto Maria Parade, then you will arrive at your destination.
A tam przed nami jest ta wyspa, gdzie będę jechał. To jest ta wyspa?
A gdzie chcesz zobaczyć szczury? No tam są szczury, no.
Chcę zobaczyć szczura, to tam mają szczury. Ale pięknie, wręcz
Patrz, transportowce, biznes.
300 meters, turn left onto Napier Street.
cudownie. I to ile? I biznes, i natura w jednym.
Nie ma to tamto.
Pięknie, wspaniale. A my jeszcze jedziemy?
Murzyn.
Nie. <laughs> Murzyn, murzynka.
Patrzcie, jak pięknie, pogoda zajebista, jesteśmy w środku zimy, a jest tak pięknie. Ile mamy?
No.
20 stopni.
No nie jest źle, dzisiaj naprawdę jest piękna pogoda.
Zobaczymy, czy Kubańczyk do wody wejdzie.
Nie, raczej nie, może nogi zanurzę, zamoczę. A tu o, znowu coś budują, remontują, wszędzie coś remontują, stary, tutaj.
No nie, chyba nie wjedziemy na parę. A nie, wjedziemy. Chyba nie.
Wyjdziemy, o, tam jakieś znowu dziewczyny.
Tu mogliśmy stanąć. No, dziewczyny wszędzie, ale to przecież nie, to nie jest odcinek o dziewczynach.
Tylko o naturze.
Ale fakt faktem, że naturalne dziewczyny tutaj też, tak.
Tak są, no, bardzo, no.
Także to też.
No i ogólnie w Australii jest podobny temat jak w Norwegii na przykład, że jest tutaj, jak ktoś będzie chciał sobie przyćpać, to żeby wyrzucił chociaż strzykawy do kosza i żeby robili to bezpiecznie. Także no to jest niestety to. No i mamy ziomeczkę, który sobie śpi. Popołudniowa drzemka, tak? Ale jest zima, a jednak ludzie plażują. Tu sobie jakieś dzieci biegają. Ludzie się opalają. Niektórzy, jedni w kurtkach, to jest niesamowite. Tam są ludzie w kurtkach, a tutaj wszyscy rozebrani. Także nie wiadomo, o co chodzi z tą pogodą. Jest naprawdę dziwnie, ciekawie.
Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Zawsze tak jest. Dokładnie tak jest. No to jest no. A, idziemy dalej, idziemy dalej. A tu patrzcie, surferów jak mrówków. Patrzcie. 40 ich tam jest. Co?
Patrz, jak poszedł, ale poszedł.
Dobre. <laughs> Nie no, ilu ich tam jest?
Ale.
No widzę, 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 no. Ha, dobrze. A my wchodzimy sobie na takie, nazwijmy to molo z kapturów. Ale patrzcie w ogóle, jak te fale się załamują, w ogóle jaka ta woda jest czysta. Sią. Świetnie, jedzie kolejna. Patrzcie, patrzcie. Jak się będzie załamywać. Wow. Cudownie. <laughs> Dobrze jest, dobrze. A się pan pręży. Wow.
I naturka, naturka, tego mi było trzeba. I będzie fala. 3, 2, 1. Aj, tak coś słabo. O, mordeczka sobie łowi ryby. Tam wciąż są surferzy. I ludzie robiący selfiaki. O, jest i on, pan Adam.
Jest i pan prezes. No pomaga.
No dobra, podejdźmy bliżej surferów. Patrzcie tutaj jak...
A jeszcze bliżej?
Nie, no już jesteśmy blisko. Tak tylko mówię, że podeszliśmy, podejdziemy. Ale super.
Patrzcie, jak fajnie. Zobacz na tego na fali jak płynie. A, nie, nie do fali.
<laughs> O, będzie co, będzie co? Ktoś tu widzę, że goni, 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 goni.
Próbował, nie udało. Dawaj, kręć to!
Bierze nic tego.
Nie umiem wstawać jeszcze na rzecz. Dawaj, dawaj.
Tu będzie, będzie.
Zaobserwuj go. I patrz, poszedł.
I poszedł.
Dawaj, dawaj.
I siu.
I adrenalina do góry. To fajnie.
Fajnie, no. I jeszcze jeden. Będzie nic nie będzie. O, a ten może będzie. Siu. No, ale mi tego było trzeba! Jeju, jest wspaniale, jest cudownie, jest słoneczko, jest plaża, jest naturka. I ja od razu człowiek odżył.
I jest
Od razu człowiek odżył. No i co, my się już zbieramy do domku chyba, co?
no tak, do roboty.
My się zbieramy do domku i do roboty.
Zbieramy się do roboty.
<laughs> Także kochani, fajnie, że byliście z nami podczas tej pięknej wycieczki po okolicach Perth. I co? Widzimy się pewnie jutro albo pojutrze, chyba zrobię jutro live'a w niedzielę, bo dzisiaj jest sobota. No i co, oczywiście zostawiajcie suby, nie suby, lajki. Oczywiście w opisie macie linki też do Patronite'a, PayPala, jakbyście chcieli, żebym szybciej wyruszył w podróż, <laughs> to możecie mnie wspierać. Dziękuję Adasiowi za piękną wycieczkę, a
Kuba mi dzisiaj kawę kupił, aż byłem zaskoczony.
<laughs> czasami się zdarzy.
Także te wasze Patronite'y to na moją kawę idzie, ale jest okej.
<laughs> Świetnie, świetnie. No zostawiajcie oczywiście komentarze i wbijajcie w linki na Instagram Fit on Trip Official i na mój fotograficzny Instagram FiciuPhoto. Tam zobaczycie dużo fajnych zdjęć.
A, już widziałem, jak on te zdjęcia robi, więc on robi całą serię i wybiera tylko jedno. Nie jest tak, że on jest super fotografem, coś mu tam wychodzi, ale jest okej, nie? Zobaczymy.
Zobaczcie, wejdźcie, zobaczcie, ocencie, skomentujcie. A tymczasem do zobaczenia. My jedziemy do domu zjeść, zrobić trening, popracować i tyle. Do jutra.